Witam Urbex T V, wchodzimy do kolejnego budynku. Dzisiaj jeszcze mamy parę lokacji do sprawdzenia, ale to już bardziej w tych, których ja byłem. Zobaczcie na stan, co się dzieje na suficie. Nie wiem, czy na górę będziemy wchodzić, ale chcę dla was parę materiałów nagrać, żeby móc je publikować co jakiś czas. W każdą sobotę najlepiej dla was. Na gwoździe proszę uważać. No, o, zobaczcie tutaj, jak to wy-, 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 wygląda. Kolejne pomieszczenie. Zapominałem o, o, zapomniałem o zdjęciach paru zrobić, ale to może przy cięciu czy przy czymś, żeby was chociaż... O. Będziecie widzieć na moich grupach na Facebooku. Serdecznie zapraszam. O subskrypcji kanału nie zapomnijcie czasami. I dawajcie znać, czy materiały się podobają. I proponujcie sami, co, co możemy na was, na was, na was, dla was nagrywać. Yy, czy chcecie takie materiały z urbexu, tak jak proponowałem wcześniej. Jakieś muzea czy coś, <laughs> co wam by pasowało. Bo chyba wejścia na górę nie widzę. Chociaż nie wiem, czy bym chciał na górę wejść. Zobaczcie, jak to wszystko jest porolowane. Tu macie jeszcze lampy, pozostałości lamp. Może bardziej to jako shorta zrobić, czy cokolwiek. Nie, ale tu klimacik jest, fajnie chłodno.
No tak, tak.
Jest fajnie chłodno, zobaczcie, cała ta wykładzina po, pofal, pofalowała aż. Nie wiem. Teraz, bo kolega zdjęcie robi, nie chcę mu wchodzić w kadr. Nie będę wam lampą błyskową na-, nawalał. Tu mamy drzwi, pozostałości drzwi. Kto z Wałbrzycha pewnie zna tą lokalizację, więc nie ma co ukrywać. Nie wiem, czy tam się da wejść dalej, bo bym nie chciał wejść dalej. Bo tu mamy kolejne pomieszczenie, ale też puste. Puste i tu, tu tam byliśmy. Materiał dwie minuty. No i nic tutaj nie ma. Zawał, tylko widać, jak sufit się wa-, sufit się wali. Jeszcze pozostałości lamp. Więc mały urbeksik, wielki powrót na kanał. <laughs> Zobaczymy tam dalej. To, to jest jeszcze kolejne pomieszczenie. Tu wchodzi... A, tu są jeszcze pomieszczenia, ty! No. Więc... Tutaj nic ciekawego. Zabite destkami. Możecie zobaczyć, no nic. Też tu fajne pomieszcz- pomieszczenie. <laughs> Więc wiecie. Dawajcie znać, jak macie jakieś propozycje materiałów czy czegoś, to dawajcie znać. Możecie lokalizację podsyłać, kibelek, tu jakiś dres. Puste pomieszczenie niestety. Jakieś dokumentacje możecie zobaczyć. Najgorsze, że nie wiadomo, co to jest. <laughs> Może później mi się uda jakoś to sprawdzić. No to, to jest trochę większe z tego, co widać. Możecie zobaczyć. Nie chcę tak też po szybach świecić. A, tu kolejne wejście. Aha, i tu już jest koniec. Koniec. Dużo. Dużo wam powiem. Przed chwilą byliśmy też w sztolni, w której się nie udało się przejść, znaczy, bo z tego powodu tam coś by mogło być, ale nie wiem, jak tam wejść niestety. No, ale jest za bardzo mokra ta sztolnia w tym okresie. Spróbuję jeszcze tam podejść w, w lecie, jak będziecie chcieli. Ale dawajcie znać w komentarzach. Jakieś pokoje, numer pięć pokój. Aha, tutaj to grozi zawaleniem. Tu mamy kolejny pokój. Też pusty. Już sufit się sypie na głowę. Możecie, jak możecie zobaczyć. Taki krótki materiał, ale zawsze jakiś będzie. Nie narzekajmy. Ja lubię zawsze narzekać i tyle. No i tu do, się kierujemy już do wyjścia. Latarka nam nie będzie potrzebna. To jakieś ciuchy, ciuchy robocze. Możecie zobaczyć. Pozdrawiam Tom, to, Tomka z M T Urbex, jeżeli będziesz chciał coś kiedyś nagrać, odzywaj się. Trochę będę, zobaczcie, tak, tak wygląda z, budynek z zewnątrz. On jest często i gęsto zabezpieczony jakoś tak. I nieraz nie, nie da się tu wejść. Ale jeżeli materiał Ci się podobał, daj znać w koment-, komentarz, subsk-, subskrypcję na kanale, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnym materiale na naszym kanale.
Cause we want retribution.